Dobra, chodźcie, ten portal powinien być gdzieś nad nami, mi się wydaje.
Ale pol, portal...
Ja wiem gdzie jest portal. Kasper.
Portal do czego?
Tylko on nie jest chyba... Ja pierniczę! Dobra, przeżyję chyba.
Gdzie jest Mikołaj?
Pół HP mi zostało!
To jedz coś. Jaki baran!
Ja...
Ale nie! Ej, ale masz tam grób! Kurw. Nie. Nie! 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 Nie!
Nie no, w sumie po co mi diaksy mam was 400 taki w skrzynce. A! Ty! Mam jeden to pułapę mam, pułapę mam!
O cholera, to nie jest.
Kasper skopał żwir od dołu.
Jaki debil.
Czy- Skopaj, ej, ale Kacper, wiesz czemu ty przegrałeś?
To?
Bo ty jak tam byłeś w tej lawie.
Ja wiem! I to coś się zespałniło.
Co jak to jest z tymi levelami? Na przykład
Ej, kordy mu podajcie! Ej, kordy mu podajcie, bo on chciał kordy.
e, 180, 100.
Wy się budowaliście dirtem?
Frajerze!
Nie, ja stąd idzie, ja stąd idzie, to mag...
Wypłyń jak najdalej do góry! Kacper, ty debilu!
Ja nic nie zrobiłem!
Pro, pro, ja dałem żwir rzuca!
Kur!
Co się dzieje? Malwalagon, Nether.
Nie mam nawet czym się podsadzić. Ja zdadam jak Filip!
Fuck.
Ty, dobra, to chodźmy po te moje itemy i mój brat mówił, że repcak nie
Aaaa! Ja pierniczę! Nie! Filip!
może na most. No tu jest magma, Cube Filip, pomóż, Filip!
No.
Idź na ofiarę.
Kur...
Idź na ofiarę.
Kur...
Idź.
Żyje, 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 halo, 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 żyje, żyje. Żyje, żyje.
No nie, no to ja pierdzielę.
I, idź na
Kurna! Tak ja!
Nie pali w lawie, to się nie pali w lawie.
Masz, masz, masz jedno, masz jedno.
To jest na przykład jakiś taki mega problem.
Jedno rzuciłem, jedno rzuciłem.
Jakby ktoś nie, tego nie
Tutaj to, co wykopałem tutaj.
Kasper, bądź bezpieczniejszy.
rozumiał, to proszę się odezwać, e, ale będziemy
No ale co no?
No wykopałeś to jak debil.
to jeszcze sobie e, ćwiczyć na następnych zajęciach.
Bo, bo stoicie jak barany i ja chcę do was
Słuchajcie, to wszystko na dzisiaj.
No bo tam była lawa, no
przyjść.
Myślę, że
Filip, uważaj!
znowu nie kop w tą stronę, Kacper.
przypomnieliśmy sobie ten temat właściwie.
Chcesz już Mikołaj? A jest historia już jest co?
Ja pier... Dobra, przeżyję.
Dobra, idę do Netheru.
Wpadłem jeszcze do lawy, ale dobra.
Ale ja słyszę, to nie pana kupił.
Zostawcie mnie! Dobra, przeżyję.
Pomocy, pomocy!
Kasper spadł.
Znowu.
Dobra, już jest git, dałem radę.
A pomoc skakuje do niego, a ten już git.
Jezus! Patrzcie na tą dziurę, prawie do niej wpadł.
Ja pier...